Witam serdecznie na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Państwem taką refleksją, która powstała w mojej głowie po wysłuchaniu bardzo ciekawego wywiadu <clears throat> z liderem, założycielem bardzo niegdyś i obecnie słynnego zespołu, a mianowicie Lady Pank. Chodzi mi o postać Jana Borysewicza. Borysewicz opowiadał o swojej karierze, opowiadał o całej takiej drodze swojej artystycznej, jednak na początku opowiedział nam o tym, jak grał w budce suflera i zdecydował się odejść, zawiesić współpracę z tym już wtedy znanym zespołem. Jego marzeniem, jego powołaniem było, jak twierdzi, założenie własnego zespołu. I tak się też stało. Odszedł z mającego już pozycję na rynku zespołu Budka Suflera i stworzył zespół Lady Pank. Po latach wiemy, że była to decyzja niezwykle trafna. Zespół Lady Pank chyba tak naprawdę nie ma człowieka w Polsce, nie ma nikogo, kto by nie słyszał chociażby piosenki Mniej niż zero. Natomiast dla nas tutaj na tym kanale, dla mnie, który roztrząsa problemy związane z psychologią, zastanawiające jest i trzeba troszeczkę się nad tym zatrzymać, to, że Borysewicz odszedł z zespołu, który już był sławny, który miał już ugruntowaną pozycję po to, aby założyć nowy zespół. Zrezygnował ze strefy komfortu i rzucił się w wir czegoś nowego. Wiemy, że, tak jak powiedziałem, dało to bardzo pozytywny efekt. Zrezygnował ze strefy komfortu po to, żeby zrealizować swoje marzenia. I teraz uwaga, najważniejsza rzecz. Muszę to powiedzieć.
W tej rezygnacji jest pewien bardzo, bardzo ważny czynnik. Jan Borysewicz zrezygnował z Budki, założył nowy zespół, ale uwaga, dalej robił to, na czym się zna i co lubi robić. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ od czasu do czasu trafiają do mnie, czytam czy, czy, czy oglądam jakieś wypowiedzi doradców, którzy radzą o całkowicie, radzą, aby całkowicie zmienić swoje życie. Byłeś nauczycielem, nie wiem, zajmij się hodowlą na dużą skalę nutrii, nie wiem, byłeś inżynierem, zajmij się ekologiczną hodowlą marchewek. Może wyjść, może jakiś procent mały może wyjść, ale jest spora szansa, że nie wyjdzie, ponieważ jest to całkowita, absolutna zmiana tego, co dotychczas robiliśmy i co umiemy robić. Nie możemy rzucać się na coś, co jest nam nieznane. Jeżeli do tej pory byliśmy nauczycielem, to możemy spokojnie raz, dwa najpierw, potem trzy razy w miesiącu dać jakąś korepetycję. W pewnym momencie tych godzin będzie tak dużo, będziemy mieli takie zainteresowanie, że możemy spokojnie odejść ze szkoły. Jeżeli znamy się na budownictwie, pracujemy w jakimś, w jakiejś firmie, możemy od czasu do czasu coś sami zrobić, zobaczyć, jak nam to pójdzie i wtedy ewentualnie się oddzielić. Ja w swoim życiu też pracowałem w poradni, w jakichś zespołach i w pewnym momencie stwierdziłem, że najpierw powoli, ale potem stwierdziłem, że mogę się oddzielić. Z tym, że dalej funkcjonuję na płaszczyźnie, która jest mi znana. Dlatego Borysewicz odniósł tak wspaniały sukces. Dlatego zatrzymałem się nad tym. I dlatego proszę z wielkim dystansem, z wielkim namysłem podchodzić do jakichś kluczowych zmian w naszym życiu. Proszę nie, nie rzucać się na rady typu zostawić wszystko i zająć się hodowlą szynszyli czy, czy cokolwiek. Coś, na czym się nie znamy. Wyjdzie nam i osiągniemy sukces, jeżeli zrobimy coś, na czym się znamy i będziemy robili to stopniowo i powoli.
Jest to wtedy bardziej przewidywalne. I na koniec, kochani, polecam przeczytać Wywiad Rzeka, bardzo fajną, ciekawą książkę z Janem Borysewiczem pod tytułem Jan Bo nie taki znów obcy. To jest analogia do niegdyś bardzo słynnego przeboju Wciąż bardziej obcy. Polecam z całym sercem. Można tam się wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć. Natomiast Państwo z mojego pokolenia przypomną sobie wspaniałe chwile naszej młodości. Kochani, życzę wszystkim dobrej niedzieli. Pozdrawiam wszystkich, wszystkich bez wyjątku. Do zobaczenia na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. Trzymajcie się.